Witam serdecznie, Pasieka Gusia. No to tak, jak już wspominałem, będę w tym roku próbował robić swoje matki. Jak na razie wszystko pod górkę, bo to będzie hodowla w obecności matki, więc tak zwany wychów na folię. No i nie zgadzają się tutaj parametry tych rameczek, trzeba będzie przerobić, bo jeżeli ja będę chciał wsadzić to do ula, to zobaczcie, to koreczek i nie ma jak zaczepić, więc będę musiał to przesunąć troszkę do góry. Wszystko. Będę musiał to wszystko troszkę do góry przesunąć, bo nie mieści mi się tu lokówka nawet sama. O, zobaczcie. Jak wyjdzie matka, no to już nie mogę nic tutaj zrobić. Nie mogę jej, jakby to powiedzieć, zachować tak, żeby nie uciekła. Tutaj druga rameczka przyszła, o, na ul warszawski. To jest ramka wielkopolska, no ale nic tu niestety nie pasuje. Trzeba będzie przerobić po swojemu. No i tak to właśnie jest. Zestaw, klateczki, lokóweczki, wszystko poszło. Tutaj jest, zaraz pokażę, taka łyżka. Ostrość niech złapie do wyciągania larw. Będę wyciągał larwy, dawał tu do koreczka. Później ten koreczek zawiesza się tu. No i później one sobie tutaj odciągają taki cycuszek, matecznik tak zwany. I pyk, żeby nie uciekła. No i tak miało być ich tyle. Niestety będę musiał przesunąć to do góry. Ale nie ma co płakać. Na razie jest ok. Będę się za to niedługo zabierał. Myślałem, że dzisiaj to zrobię, no ale co? Nie ma jak, nie ma jak. Kawusia, jak zawsze. No i tak to wygląda. Wszystko przychodziło. No. Pozdrawiam wszystkich.
Tak cyrkluję. O, tu kalendarzyk sobie nawet kupiłem. Elegancki, ładny. I tutaj mamy wszystko. Od wyjęcia, od złożenia jaja, kiedy przekładać, czyli na trzeci dzień. Ładnie tutaj jest wszystko zaznaczone. Kurczę, spada. O. Później co? Tutaj już piszę. Przekładanie larw. Piąty, szósty i właśnie o tych matecznikach, cycuszkach mówiłem, tak? Lecimy tutaj z, co tu piszę? Nie wiem. Izolacja matecznika. No właśnie. Izolacja matecznika. Wygryzienie. I wtedy się taką właśnie lokóweczkę zakłada. Wtedy jak jest izolacja, tak, to ta lokóweczka idzie. No i wtedy pszczółka się wygryza, znaczy ta matka, i tak to wygląda. Tutaj wychodzi matka, oblot, unasienianie, czyli na jaki tam dzień od wyklucia, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Oczywiście wszystko zależy od pogody. No i tutaj mamy klateczkę taką, o, podobna, tylko kolor inny, wysyłkowa. No i od początku. No i tak to właśnie wygląda, nie? Na razie jest zła pogoda. Będę miał chwilę czasu, to przerobię te rameczki i będę się zabierał do roboty. Nie? No to pozdrawiam Pasieka Gusia i zdrowia wszystkim życzę.